Cześć wszystkim. Czy Europejski Akt o Dostępności obejmie 80% polskiego e-commerce? Bądź więcej. Już tłumaczę, o co chodzi. W skrócie, kto nie słyszał, ten usłyszy. EAA, które weszło w życie 28 czerwca 2025 roku. I o czym mówi ta unijna nowa dyrektywa? O tym, że sklepy, polskie sklepy, tudzież inne usługi e-commerce muszą dostosować swoje strony do ludzi z niepełnosprawnościami. I nie ma w tym nic złego oczywiście, tylko że, bo zawsze jest że, tylko że Unia stwierdziła, że będzie karała ludzi, którzy tego nie robią, czyli firmy, czyli właścicieli organizacji tudzież. A jak to wygląda? Szczęście w nieszczęściu, że póki co tyczy się to firm, które zatrudniają powyżej 10 pracowników i mają powyżej 2 milionów euro rocznie. Dla niektórych brzmi jak kosmos i dla innych to jest, wiadomo, podłoga. Niemniej jednak kary są srogie, ponieważ za niespełnienie pewnych norm grozi tutaj do 10% obrotu aż, więc srogo. Jak to się będzie miało w przyszłości, zobaczymy. Pytanie, czy uważacie, że w niedalekiej przyszłości zejdą też poniżej tych 10 osób i 2 milionów euro obrotu? W sensie pytam, czy istnieje prawdopodobieństwo, że dotknie to też mniejsze organizacje. Zobaczymy. Napiszcie w komentarzach, co myślicie. Na razie, cześć.